Awaryjne rozlewy olejowe. Elementy wiedzy. Odcinek 20. Lokalizacja pola operacyjnego. Czy to takie ważne? Pole operacyjne to miejsce wybrane do prowadzenia działań oczyszczających, zlokalizowane nad rzeką, jeziorem lub na brzegu morskim. Skala rozlewu może wymusić budowę większej liczby pól operacyjnych tworzących obszar operacyjny. Powierzchnia pola operacyjnego powinna zapewnić miejsce na parkowanie samochodów i przyczep biorących bezpośredni udział w działaniach wraz z niezbędnym placem manewrowym, zaplecze obsługowe dla ratowników, cumowanie sprzętu pływającego, składowanie wyposażenia ratowniczego, to jest zapór, zbieraczy, olinowania, boi, kotwic i temu podobnych, składowanie materiałów zużywalnych, takich jak zapasy sorbentów naturalnych, syntetycznych, desek, belek i temu podobnych, składowanie odpadów poawaryjnych oraz prowadzenie utylizacji tych odpadów lub ich załadunku do wywozu. Jak widać z tego wyliczenia, miejsce wyznaczone na budowę pola operacyjnego powinno mieć odpowiednio dużą powierzchnię, nie mniejszą niż około 5000 m2, a także wyrównane podłoże o odpowiedniej nośności i dobry dojazd. Spełnienie tego warunku jest niezbędne dla zapewnienia sprawnego operowania posiadanymi zasobami z zachowaniem niezbędnych zasad bezpieczeństwa pracy. Powyższe nie wyczerpuje jednak warunku podstawowego dla skutecznego zwalczania rozlewu olejowego. Jest nim lokalizacja pola operacyjnego w zagrożonym obszarze. Najtrudniejszym przypadkiem jest rozlew olejowy przemieszczający się rzeką. Podstawowym problemem jest wyznaczenie lokalizacji pierwszego pola operacyjnego. Nie można bowiem dopuścić do sytuacji, gdy czoło rozlewu minie pole operacyjne nieprzygotowane do działania. Żeby tego uniknąć, niezbędne jest wprowadzenie do istniejącego planu operacyjno-ratowniczego lokalizacji pól wynikających z analizy możliwych scenariuszy skażenia rzek.
Położenie czoła rozlewu przemieszczającego się dużą rzeką z upływem czasu można pokazać na nomogramie. Podany przykład dotyczy wycinka terenu, na którym trzy dopływy dużej rzeki krzyżują się z rurociągiem naftowym w punktach A1, B1 i C1. W każdym z nich może dojść do skażenia wody, w wyniku którego olej dopłynie do punktów ujściowych, to jest A2, B2 lub C2. Od tych miejsc czoło rozlewu przemieszczać się będzie dużą rzeką, to jest od punktu A2, od punktu B2 lub od punktu C2. Oś odciętych nomogramu oznacza czas t przepływu czoła rozlewu liczony w godzinach, zaś oś rzędnych zasięg skażenia rzeki Z wyrażony w kilometrach. Odpowiedni wykres dla rzeki A łączy punkty A1, A2 i A3, dla rzeki B B1, B2 i B3 oraz dla rzeki C punkty C1, C2 i C3. Rozpoznanie terenowe pozwoliło wytypować cztery miejsca nadające się do budowy pól operacyjnych oznaczonych jako P1, P2, P3 i P4. Teraz należy sprawdzić, czy ratownicy zdążą tam dojechać i przygotować sprzęt do zatrzymania i zebrania napływającego oleju. W przedstawionym przykładzie założono, że czas liczony od chwili informacji o dotarciu rozlewu do punktów A2, B2 lub C2 do wystawienia zapór i zbieraczy w nurt dużej rzeki wynosi od 3 do 6 godzin. Ten przedział czasowy pokazano jako prostokąt zabarwiony na niebiesko. Teraz można wprowadzić dane o położeniu rozpatrywanych lokalizacji. Znajdują się one w odległości 8 km, 14 km, 18 km i 29 km od ujścia rzeki A w punkcie A2. Nomogram pokazuje, że w przypadku rozlewu na rzece A lub B właściwym wyborem jest pole P3 lub dające większy zapas czasowy P4. Gdy jednak rozlew zdarzy się na rzece C, jedyną możliwością staje się pole P4. W przedstawionym przykładzie pola P3 i P4 mogą być wyprzedzająco uzbrojone w stałe elementy ułatwiające ustawienie zapór przeciwolejowych lub wodowanie sprzętu pływającego. Przyspieszy to uruchomienie pola operacyjnego w razie rozlewu.